Dzień dobry. To jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Czekam już na Was z moją ulubioną herbatą i będę dzisiaj mówiła na temat efektu Pigmaliona. O co tutaj chodzi? Czy zdarza się, że w kontakcie z różnymi osobami czujesz się, jakbyś był zupełnie różną osobą, czy była? Wśród niektórych ludzi czujesz się swobodna, swobodny, czujesz, że masz poczucie humoru, wszystko co mówisz brzmi lekko, inteligentnie. Natomiast w towarzystwie innych ludzi dosłownie czujesz, jakby tutaj wszystko zaciskało ci się w gardle. Czujesz się w jakiś sposób skurczony, pomniejszony. Może dlatego, że ludzie, z którymi przebywasz, sami są w cudzysłowie małych rozmiarów i wszystko, co ty do nich powiesz, będzie wydawało ci się banalne, będziesz czuł, że jakby to było wszystko takie pomniejszane. Czyli efekt Pigmaliona jest to takie zjawisko, które polega na tym, że zachowujemy się dokładnie tak, jak ludzie od nas tego oczekują. I teraz ten efekt Pigmaliona idzie takimi jakby dwoma, może pójść dwoma torami. Pierwszy to jest tak zwany efekt Galatei. Polega to na tym, że jeśli ktoś patrzy na ciebie z sympatią, docenia cię, szanuje, lubi, okazuje to zarówno tobie, jak i okazuje to w towarzystwie, w którym przebywasz, to ty właśnie też będziesz zachowywać się w taki sposób, jak on ciebie widzi, czyli będziesz zachowywać się w sposób rozsądny, mądry, będziesz osobą bystrą, odpowiedzialną, wesołą, tak jakby to już z góry zostało ustalone, że taki czy taka jesteś. Ponieważ ktoś ciebie ceni, szanuje, uważa, że jesteś godny zaufania i odpowiedzialny, to ty zachowujesz się właśnie w sposób godny zachowania, odpowiedzialny i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ktoś ciebie traktuje właśnie z taką wielką dozą zaufania i sympatii, to ty wchodzisz od razu w tą rolę. Możemy sobie to przypomnieć na podstawie mnóstwa różnych sytuacji, począwszy od dzieciństwa, że kiedy rodzice nas chwalili i mówili nam miłe rzeczy, doceniali nas, to nam się aż chciało zrobić jeszcze coś więcej, być jeszcze lepszym czy lepszą, jeszcze zdolniejszym, jeszcze bardziej się wykazać jakoś. I Jeżeli ktoś nas tak traktuje, to nie będziemy się bali podejmować wyzwań i będziemy się przepięknie rozwijać. Natomiast efekt Pigmaliona, oprócz tego tak zwanego efektu Galatei, ma jeszcze tą drugą stronę medalu. Może być to tak zwany efekt Golema, czyli kompletne przeciwieństwo efektu Galatei. Efekt Golema, czyli negatywne widzenie ciebie spowoduje to, że ty będziesz również w jakimś sensie oczywiście zachowywać się negatywnie. Oczywiście to nie jest takie proste przełożenie, że jeśli ktoś ciebie traktuje negatywnie, to ty już od razu, prawda, przemienisz się w tego golema, ale tak jakby chcąc dopasować się do obrazu ciebie u tej osoby, zupełnie nieświadomie będziesz zachowywać się tak, jak on tego od ciebie oczekuje. Czyli jeżeli ktoś uważa, że jesteś głupi, nieodpowiedzialny, nie można na ciebie liczyć, jeżeli na przykład takie zdanie mieli o tobie rodzice, to tym samym będziesz się do tego wizerunku dopasowywać. Jeżeli byłaś małą dziewczynką czy małym chłopcem i na przykład ojciec ciągle mówił, no tak, na nią zupełnie nie można liczyć. Matka dodawała, no tak, oczywiście, że nie można na nią liczyć. Zobacz, ciągle są jakieś uwagi w szkole na jej temat, czy jak ją o coś poproszę, to nigdy tego nie robi. Jest nieodpowiedzialna, jest zapominalska i tak dalej, i tak dalej. To więc jeśli słyszałaś, czy słyszałeś takie rzeczy, to wdrukowałeś, czy wdrukowałaś w swój umysł taki skrypt, nie można na nią czy na niego liczyć. To jest osoba, na którą nie można liczyć. I jeśli to słyszałeś bardzo często, jeśli na przykład do tego dochodziły takie uwagi typu, że ona nic z niej nie będzie, tak? Nic dobrego z niego nie wyrośnie, to pamiętaj, że słowa mają ogromną moc i ten skrypt, ten bardzo negatywny schemat na podstawie właśnie ułożony słów najbliższych osób, tak mocno wniknął w ciebie, że może ci to podcinać skrzydła obecnie praktycznie na każdym kroku. Bo to w tobie tkwi, bo jest takie właśnie wdrukowane w ciebie przekonanie.
I teraz ten efekt golema ma jeszcze inny wymiar. Jeżeli ktoś cały czas słyszy, że jest głupi, że jest leniwy, że jest bałaganiarzem, że jest rozkojarzony i tak dalej, to takiej osobie jednocześnie bardzo dużo się odpuszcza. Nie stawia się tej osobie wyzwań, a więc ona nie może się rozwijać, bo człowiek rozwija się wtedy, kiedy właśnie czegoś od niego oczekujemy, kiedy stawiamy mu wyzwania. Na tym polega miłość. I to nie tylko miłość do dziecka, na tym również polega miłość w związku, w małżeństwie, że trzeba od siebie wzajemnie oczekiwać różnych pozytywnych rzeczy i jakby umożliwiać właśnie w ten sposób ten rozwój. Natomiast jeśli się tego nie robi, to taka osoba nie ma się tak jakby czym wykazać i jego czy jej rozwój staje się zahamowany. I de facto rzeczywiście okazuje się, że nie możemy na tę osobę liczyć. To jest takie zamknięte koło. I kochani, takie doświadczenie, którym bardzo bym chciała się z Wami podzielić, jest takie, że nie warto trzymać się tych relacji, które powodują efekt golema. Nie warto trzymać się toksycznych relacji, które powodują, że Ty zmieniasz się właśnie w kogoś, kim nie chcesz być, kim tak naprawdę nie jesteś. W gruncie rzeczy nie jesteś, tylko przyjąłeś taki schemat. Szkoda na to czasu, szkoda na to swojego życia, szkoda na to nas samych. Po czym możemy wyczuć, że właśnie ludzie, z którymi obcujemy, mogą doprowadzić do wywołania tego efektu golema. Przede wszystkim takie osoby, które cały czas właśnie nas punktują, kiedy nas oceniają, kiedy nas cały czas obrażają. Oceniają oczywiście w tym negatywnym znaczeniu, bo można oceniać, można być nawet krytycznym, natomiast zdrowa osoba zawsze wyczuje intencję, z jaką jest poddawana krytyce czy ocenie, prawda? I jeżeli widzimy, że ta intencja jest po prostu zła, że ta osoba po prostu chce nas pognębić, chce spowodować, że właśnie tak się skulimy w sobie, skardlejemy w jakimś sensie, chodzi o dewaluację naszej osoby, to Trzeba sobie uświadomić, że nikt nie ma prawa tego robić i ktoś, kto cały czas punktuje ci wszystkie twoje słabe strony i twoje niedociągnięcia, nie jest twoim przyjacielem, nie jest dla ciebie nikim bliskim i po prostu jak najdalej uciekaj od takiej osoby, bo przemienisz się właśnie w kogoś takiego, kim nie chcesz być, jeśli będziesz w takim bardzo bliskim kontakcie z taką osobą. Kolejna relacja, z której trzeba natychmiast uciekać, to jest relacja, w której jesteś manipulowana czy manipulowany. Czyli robisz rzeczy, na które nie masz ochoty, ale nie potrafisz odmówić. Spełniasz czyjeś życzenia, chociaż może ta osoba nawet tak zupełnie wprost ciebie o to nie prosi, czy ci tego nie nakazuje. Może to robić w sposób bardzo zawoalowany, ale w pewnym momencie zauważasz, że jesteś jak pionek w grze, że po prostu robisz to, co ta osoba od ciebie oczekuje, czego sobie życzy i czujesz, że jesteś uwikłana, uwikłany. Zaczyna narastać w tobie złość, agresja, no bo nikt nie chce być pionkiem, nikt nie chce być uwikłany i zastanawiasz się, Boże, jak ja mogłam być taka głupia, że dałam się w taki sposób tutaj zmanipulować, prawda? Jak mogłem tego nie widzieć wcześniej? No, na tym właśnie manipulacja polega, że nie widzimy, że ulegamy jakiejś iluzji, więc tu nie chodzi o to, żeby się oskarżać i żeby się gdzieś tam batorzyć za to później całą resztę życia, tylko trzeba taką relację po prostu skończyć. Kolejna relacja, z której bardzo namawiam do tego, żeby jak najszybciej wyjść, to jest taka relacja, w której ty się zaczynasz dusić, kiedy ktoś ciebie osacza. Możesz mieć poczucie, że masz dobrą koleżankę czy kolegę, spotykacie się, rozmawiacie, spędzacie ze sobą czas. Wydaje ci się, że jest naprawdę miło, ale po jakimś czasie ta koleżanka zaczyna ci wybierać na przykład, z kim ty masz się spotykać, jak ty masz się ubierać, jak masz wyglądać, z kim masz spędzać czas, w co masz się angażować. Ciągle do ciebie pisze na wszelkich komunikatorach. Oczekuje, że natychmiast odpiszesz, że natychmiast się skomunikujesz z nią czy z nim. Dzwoni do ciebie po kilka czy kilkanaście razy dziennie. Jeżeli nie odpowiadasz, to usłyszysz, dlaczego nie piszesz, dlaczego nie odbierasz. I zaczną się szantaże emocjonalne. No, jestem smutna z tego powodu. No, dlaczego nie chcesz się ze mną spotkać? No przecież wiesz, jak bardzo mi na tobie zależy, jak fajnie jest nam razem. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami.
I to powoduje, że właśnie będziesz czuć się osaczona czy osaczony, sparaliżowany. Czujesz, że po prostu brakuje ci powietrza, że zaczynasz się dusić w tej relacji. I dlaczego ty się dusisz? No właśnie, i teraz jest to najważniejsze. Dusisz się dlatego, ponieważ chłoniesz emocje tej drugiej osoby jak gąbka. Przyjmujesz wszystko na siebie. Prawdopodobnie dlatego, że masz bardzo słabe też granice. I jeżeli pochodzisz z rodziny dysfunkcyjnej, czy z rodziny alkoholowej, czy z rodziny przemocowej, gdzie była stosowana przemoc wobec ciebie, psychiczna, fizyczna, szantaż emocjonalny, dewaluowanie twojej osoby. Tutaj bardzo polecam Wam mój filmik, w którym mówię o tym, w jaki sposób rodzice potrafią dewaluować własne dziecko. Ja w opisie do dzisiejszego filmiku podlinkuję Wam ten film. Obejrzyjcie go koniecznie, będziecie mieli taką całość wtedy. Więc jeśli to wszystko w Twoim życiu się przydarzyło, to Ty w dzieciństwie, zamiast być osobą lekką, beztroską, swobodną, nasiąkałaś czy nasiąkałeś emocjami Twoich rodziców. I w związku z tym teraz w życiu dorosłym, jeżeli ktoś taki jest blisko Ciebie, kto przerzuca na Ciebie wszystkie swoje lęki, obawy, niepowodzenia, różne dramy życiowe, to Ty to wszystko jakby to wchodzi w Ciebie i zaczynasz się dusić. Zaczyna Ci brakować tlenu. Możesz zauważyć u siebie już jakieś wtedy objawy nerwicowe czy depresyjne. I w związku z tym właśnie to jest ten moment, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego ja w ogóle jestem w tej relacji? Co takiego się ze mną stało, że ja tak bardzo się w to wszystko dałam uwikłać? I kochani, to jest trudne, żeby się, że tak powiem, wymiksować z takich toksycznych relacji. Każdy z nas, myślę, że kogoś takiego w życiu swoim spotkał. I nauczenie się wychodzenia z tych relacji też jest pewnym procesem. Słuchajcie, ja sama, mimo tego, że mam wykształcenie psychologiczne, od wielu, wielu lat pracuję w zawodzie, to oczywiście czym innym jest pomagać innym ludziom, zupełnie czymś innym jest przeżywać swoje życie. Wiecie o tym doskonale. Natomiast chodzi o to, że ja też uczyłam się tego, jak wychodzić z różnych relacji, które były dla mnie niekorzystne, żeby nie powiedzieć też toksyczne. I Kiedyś, dawno temu, kiedy byłam młodą dziewczyną, kiedy spotykałam na swojej drodze taką osobę, która właśnie traktuje mnie jak, nie wiem, konfesjonał, tak? Bez przerwy mi opowiada o wszystkich swoich problemach, trudnych sytuacjach, dramatach życiowych, błędach i tak dalej. Lub kogoś, kto nieustannie wzbudzał we mnie poczucie winy, bo <clears throat> przepraszam, no właśnie, mówiłam, że się aż coś w gardle zaciska, <clears throat> kiedy mówi się o tym, rzeczywiście aż coś takiego poczułam. Więc jeśli taka osoba wzbudza poczucie winy, czy cały czas ci mówi, że jesteś niewystarczająco dobra, niewystarczająco dużo czasu jej poświęcasz i tak dalej, i tak dalej, to ja wtedy próbowałam jakby cały czas nadążyć za tą osobą, czyli jakby być taka właśnie wystarczająca, odpowiednia dla tej osoby, więc próbowałam rozmawiać, próbowałam tłumaczyć, próbowałam sprawić, żeby było dobrze między nami, fajnie. Ale oczywiście w przypadku osób toksycznych, uwaga, to nic nie daje. To nic nie daje. Im bardziej się starasz, tym bardziej będziesz dostawać po głowie. Więc po prostu to nie ma sensu. I nauczyłam się jednej rzeczy, że z takimi ludźmi po prostu trzeba się co? Skonfrontować. Trzeba przestać robić, podejmować próby rozmów, tłumaczenia, wychodzenia naprzeciw i tak dalej. Trzeba przestać stosować metodę unikania, bo ona chociaż jest bardziej komfortowa, to ona jest po prostu nieskuteczna albo mniej skuteczna. Natomiast ja nauczyłam się konfrontować po prostu z takimi osobami, czyli krótko i zwięźle mówić im, że właśnie przekraczasz moje granice, nie ma we mnie przestrzeni ani zgody na to, żebyś w taki sposób do mnie mówiła czy mówił. Cóż, jeżeli wrócisz do siebie w takiej, jakim naprawdę wydawało mi się, że jesteś i będziesz zachowywać się w sposób konstruktywny i tak dalej, to możemy się zastanowić nad dalszą relacją. Natomiast jeśli chcesz tkwić po prostu w ciągłym punktowaniu, pretensjach, żalach i tak dalej, osaczaniu, to nie, to ja po prostu nie mam ochoty na taką relację. Czyli zamiast po prostu wchodzić w jakieś takie słowne przepychanki, Trzeba po prostu się skonfrontować, bo tacy ludzie uwielbiają słowne przepychanki, żeby doprowadzić do tego, że przyznasz, że mają rację. Natomiast oczywiście toksyczne osoby też są bardzo negatywnie nastawione do wszelkich racjonalnych argumentów z Twojej strony, będą odbijać piłeczkę, będą odwracać kota ogonem, będą doprowadzać do jakichś tam wybuchów złości, agresji, czy będą Cię szantażować, więc to po prostu nie ma zupełnie sensu. I bardzo ważne jest, żeby też przestać się obwiniać, tak? Bo toksyczni ludzie przerzucają na nas swoje frustracje, swoje niepowodzenia, ciągle poszukują jakiejś atencji i oni też tworzą niepotrzebne zupełnie konflikty i różne stresujące sytuacje. Oni je tworzą. Dlaczego? Ano bo chcą być zawsze w centrum uwagi i mogą być w centrum uwagi albo jako agresor, ten właśnie ktoś, kto cię będzie punktował, albo jako ofiara. I musisz sobie to powiedzieć, że no nie, to nie jest twoja wina, że ktoś cały czas zalicza jakieś wpadki, błędy, że w jego życiu cały czas źle się dzieje i po prostu nie możesz dopuścić do tego, pozwolić na to, że on będzie mógł mówić tobie wszystko, co ślina na język przyniesie, a ty to wszystko będziesz gdzieś tam musiał czy musiała w sobie później przetrawiać. Nie jesteś niczyim śmietnikiem, nie jesteś gąbką, jesteś żywą osobą, która ma również swoje emocje, swoje uczucia i trzeba swoje wnętrze po prostu chronić. A żeby je chronić, to trzeba uznać swoją ważność. Z tym też bardzo wiele osób ma problem, ponieważ jeżeli ktoś ma problemy z samooceną, to może mieć również problemy z tym, żeby dostrzec toksyczne osoby w swoim otoczeniu. I ktoś, kto ma niską samoocenę, będzie zawsze szukał winy w sobie. Dlatego trzeba sobie powiedzieć, że jest się kimś ważnym, że twoje potrzeby są ważne, twoje zdanie jest ważne, to, co ty sądzisz na jakiś temat, jest ważne. I masz prawo się z czymś zgadzać, masz prawo również się z czymś nie zgadzać. Jeżeli masz problemy z samoakceptacją, to ja bardzo zachęcam do podjęcia terapii. Bardzo zachęcam do kontaktu z psychologiem, który pomoże ci w tym, żebyś po prostu wprowadził czy wprowadziła porządki w relacjach i przestała się bez przerwy tłumaczyć i czuć, że jesteś niewystarczająca czy niewystarczający.
Czyli otaczaj się ludźmi, którzy dobrze Ci życzą, otaczaj się osobami najbliższymi, które akceptują Ciebie wtedy, kiedy masz dobry humor i wtedy, kiedy masz zły humor, które Cię kochają, które Ci dobrze życzą. I przede wszystkim otaczaj się ludźmi, przy których Ty czujesz się swobodnie, przy których czujesz wolność, przy których czujesz radość i przy których czujesz pokój wewnętrzny. To są najważniejsze takie trzy przestrzenie, które musisz poobserwować, czy jesteś w tych przestrzeniach przy konkretnych osobach. Czyli właśnie wolność, radość i pokój. Jeśli tego nie ma, coś jest nie tak i warto się zastanowić, czy chcesz w tej relacji być, czy trzeba się z niej ewakuować. Kochani, koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie macie własne doświadczenia z tego typu ludźmi, z efektem Pigmaliona, czy ten efekt dotknął Was osobiście, jeśli tak, to jak sobie z tym poradziliście lub jakie macie problemy w związku z tym. Piszcie koniecznie. Wspomniałam Wam, że podlinkuję ten filmik o toksycznych rodzicach, którzy dewaluują własne dzieci. Też jeszcze raz zachęcam, żeby go obejrzeć. Kochani, zapraszam Was na moją stronę na Facebooku. Strona nazywa się SoulMedica. Bardzo Was proszę o to, żebyście wspierali mój kanał. Możecie to zrobić przez lajkowanie, udostępnianie moich filmów, ale również pod każdym z moich filmików jest funkcja podziękuj, gdzie za pomocą drobnej wpłaty możecie wesprzeć kanał i sprawić tym samym, że ten kanał będzie jeszcze lepszy. Kochani, dziękuję za Waszą uwagę. Bardzo serdecznie Was ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.